Ćwiczenia zgrywające służb. Na czym one polegają, jakie inscenizacje?
Przed nami już drugi epizod tych ćwiczeń, gdzie doszło do zderzenia pociągu towarowego z samochodem osobowym na przejeździe kolejowym. I tutaj zaangażowane są zarówno służby Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych i policja. W tym epizodzie strażacy są zaangażowani do ewakuacji osób zakleszczonych, zakleszczonego pojazdu, natomiast policjanci prowadzą działania poszukiwawcze zbiegłych osób. Są to ćwiczenia zgrywające. W pierwszym epizodzie mieliśmy zaangażowanie trzech specjalistycznych grup ratowniczych z terenu powiatu, z terenu województwa lubelskiego. Grupa chemiczna z Zamościa, poszukiwawczo-ratownicza z Chełma i grupa ratownictwa technicznego Lublin-Puławy. Celem tych ćwiczeń jest zgranie współdziałania tych służb i grup specjalistycznych. Tutaj też chcemy przećwiczyć ewentualne zdarzenia, które mogą wystąpić podczas transportu kolejowego. W pierwszym epizodzie doszło właśnie do wycieku substancji niebezpiecznej. Tutaj w drugim do zderzenia samochodu z pociągiem. Zaangażowane są służby. Jeżeli chodzi o Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, to jest ponad dwadzieścia samochodów, około osiemdziesięciu strażaków, specjalistyczne grupy ratownictwa chemicznego, policja, pogotowie ratunkowe, no i tutaj administrator tego obiektu, czyli P K P L H S, P K P P L K, które też jako obserwatorzy przy, przyglądają się naszym działaniom.
Takie ćwiczenia są potrzebne.
No jak najbardziej, z uwagi tutaj na zaangażowanie tych grup specjalistycznych, współpraca z policją, pogotowiem i tutaj z koleją, to jest taki pierwszy raz, jeżeli chodzi o takie ćwiczenia takiej skali. Wypracowujemy tutaj pewne schematy, jeżeli chodzi o podejmowanie tych działań. No i chodzi, o, chodzi nam o to, żeby podczas tych ćwiczeń też zwrócić uwagę na mankamenty, które, które po prostu wymagają doprecyzowania.
W dzisiejszych ćwiczeniach bierze również udział policja. Na czym polegały działania i co zostało zainscenizowane?
Przewidziany dla policji incydent dotyczył katastrofy z udziałem lokomotywy, gdzie pojazd wjechał prawdopodobnie celowo przed nadjeżdżającą lokomotywę. Następnie napastnicy wysiedli z tego pojazdu, dokonali kradzieży samochodu innego uczestnika ruchu drogowego, zabrali ten pojazd i uciekali, usiłowali uciec przed pościgiem policyjnym.
Natychmiast zostały stworzone posterunki blokadowe, rozłożona została kolczatka i po niekrótkim, po krótkim pościgu napastnicy zostali zatrzymani. Jednego z napastników ujął pies służbowy wraz z, ze swoim przewodnikiem. Drugi napastnik został ujęty przez funkcjonariuszy Straży Ochrony Kolei, którzy również brali udział w dzisiejszych ćwiczeniach. Po tym wszystkim oczywiście grupa dochodzeniowo-śledcza wraz z technikiem kryminalistyki wykonuje czynności procesowe, ustalając dokładne szczegóły i okoliczności zdarzenia, wykonując oględziny i zabezpieczając miejsce.
Takie ćwiczenia szkolą.
Tak, głównym celem tego typu ćwiczeń jest szkolenie nas, funkcjonariuszy różnych służb działających na terenie Zamościa oraz powiatu zamojskiego, jak też weryfikowanie aktualnych, obowiązujących już procedur współdziałania.